Zrób test longera oczywiście.
I z drugiej strony.
Proszę Państwa,
Nie ma testu.
Daj mi tutaj.
Adam Trybała, nasz mistrzu. Tutaj Danisz sędzia.
Pozdrawiam. Sędzia.
Tutaj mamy 12 longerów.
Pokaż go, otwórz go, czy jest w środku kurczak.
Nie ma, nie bawię się w to.
No to co?
Dobra, chuj, 12 longerów mamy.
Pierwszy.
Adam próbuje zjeść je wszystkie, jeden po drugim. Nagrywamy, także
Pełne skupienie, mistrz Yoda uczy nas, jak powiększyć czterokrotnie.
mistrz Joda tutaj pięknie. Przepitka po, już na samym końcu mamy.
Ale już rozpoczęta.
Tutaj mamy Szarika, sobie obiadie. Co tu masz, Szarik? Tu masz, o kurde, same dobroci.
Dobrobyt, kurwa.
Powodzi się, powodzi? Powodzi się, dobra. Jak tam, Adam, twój longer?
Jest git? Jest git?
Dobry?
Pierwszy jest git.
Jest git. Jest git.
Dobry, ale coś masz długo, kurde, 40 sekund, za 40 sekund już jesz, za dużo, <laughs> za długo. No Adam, dajesz, dajesz, nie?
Jesteś.
Smaczny, tak? Smaczny longerek.
Dobra zrobili?
To jeszcze mamy 11, można przeliczyć. 11 jest.
Patrz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11.
Jest 11, dobra.
Zgadza się.
Ja idę po przepitę.
Ja odpakuję mu już.
O tu. <laughs>
Bo to podstawa.
Ej, no chyba wypasione longery, wypasione? No wypasione, dobra.
Wypas. Żeby bałaganu nie było.
Adam, na spokojnie, proszę, nie śpiesz się.
Jak to zjesz, to cię zapiszemy do Mistrzostw Świata w jedzeniu hot dogów.
Przegryź sobie, żebyś nie miał wrzodów. <laughs>
Kolego kamerzysto, chyba ci się coś pojebało.
Ej, to on ci zawziął krzesło.
Dobrze mi kukurydzę już nie zajebaliście.
Ja mam tutaj crashera, dobrego crasher.
No, no, no.
Patrzę gdzieś tam pod stół, nie kitra czegoś. Dobra, pierwszy. Jak tam po pierwszym? Jest git? Jest git. Zapytam
Dobra, next.
A jeszcze 11.
się o ósmy, bo to są. <laughs>
<laughs>
Ja sobie zwiosłuję kukurydzę.
Adam, jaki spokój.
Dasz mi obstawkę?
Co, kukurydzę?
No.
No, zobaczymy. Co tam będzie się działo?
Patrz, jak chuj zasysa.
Znasz 7 grzechów głównych? Jest tam obżarstwo. <laughs> Pójdziesz do piekła za te rowery.
Coś za?
Nie? To jest wszystko all for you, my friend. To nie dali ci patyczka, żeby sobie wbić z drugiej strony? O, te chamy. Idź na reklamację.
Przynajmniej powinno tu masło być.
Nie ma masła. Ale kurwa kukurydza, proszę państwa.
Ej.
Taka wielka. Taka cała wielka. Dla tego małego chłopczyka.
<laughs>
Stary, jak on to zje i się jeszcze nie wybawia, to jest kurwa cud nad Wisłą. Dobra, otwieramy następnego.
Adam, fundujesz mi sprzątanie samochodu?
<laughs>
Kontrola?
Kontrola jakości?
Jest git?
No nie przez okno będę żygał.
Jest git. Jest git. Jest git.
Przez które? Jak u mnie okna się tak otwierają.
Co on ciąga?
<laughs> Ty zobacz, jak na środku skrzyżowania tam będzie żygał.
Nie, Adam przejdzie się na nogach kawałek ma.
5 powinien tak zjeść i już
I już będziesz męczył pomiot.
będzie męczył, no.
Nie doceniasz mnie. Nie doceniam cię? Okej. Przynajmniej nie powiesz później nigdy, że cię nigdy nie nakarmiłem, więc nie pierdol.
Adam.
Jak po drugim?
Danisz.
Dobrze, jest git.
Adam zje wszystkie te longery, jeszcze deser zamówi.
Jak zjesz, to ci jeszcze zamówię 3 w nagrodę. <laughs>
<laughs>
No ale mi się stresuje.
Danisz, raz już przejebałeś 5 dyk na STS-y.
Mhm.
Drugie.
Jak dajesz coś tam.
Kurwa pierdolę.
Źle, kurwa.
Się tam nie zastanawiaj.
Tam tu gdzieś nie,
Ty się tam nie zastanawiaj, tylko jedz.
Stawiać już kolejce, zamawiać kolejne 12? Czy nie?
<laughs>
Bo wiesz, jak się wyżygasz, to może drugą próbę możesz też podjąć. <laughs>
Ale tym razem 10 tylko. <laughs>
A to ja już nie płacę za 10.
Ja bym dzisiaj mógł kupić.
Za 10? Myślisz?
Następne?
Nie no, te 10 to ogólnie.
<laughs>
Nie wiem. Ej, możemy teraz zrobić zakłady, ile wpierdoli, nie? Ja przyjmuję zakłady. Jest, ja stawiam, jest 1 do 3, że nie zje, nie?
Nie no, trzech.
Jak postawisz piątkę u mnie, to wygrywasz 15 jak zje.
To ja
Stawiasz?
Nie mam, ale mogę postawić.
stawiam zeta i wygram ile?
3.
3.
3.
3? To czekaj, to ja stawiam 2 zeta. Na szóstkę.
To wygrasz 6.
Nie, siódemkę, siódemka.
7 zł stawiasz?
Nie, że 7 zje. Stawiam, czekaj, 3 zeta to ile będę miał?
Aha, czyli chcesz obstawić ile zje dokładnie? A to jest inny kurs wtedy.
No.
Bo ja najpierw obstawiam, czy zje, czy nie zje.
Jaki jest kurs?
Wtedy więcej dostaniesz, jak obstawisz dobrze.
Dobrze, dokładnie. To jest inny kurs.
To jaki jest kurs na ten?
Co?
Że ilość.
No ilość dokładnie? No nie wiem, jak...
Jak postawisz na przykład 2 złote, że zje 7, to wygrywasz 8 zł.
No. A.
2 do 4. 1 do 4.
To za zeta ile będzie, bo ja się w tym nie
4 złote.
No 4.
Dobra, to zeta stawiam, bo będę miał za fajkę.
Dobra.
A, dobra.
Zeta na?
Zeta na to, że ze 7.
Dobra. Stawiasz coś? Ile?
50 groszy, że zje 10.
<laughs> A ty?
Nie mam kasy.
<laughs>
Daj na kontrolę.
Postaw.
Mieli rozpakować. O, ten jakiś taki kurwa
Kontrola, pokaż się info.
Jest wypasiony.
marny.
Ja mogę postawić punkt z Bizanu.
<laughs> Ale nie mam, żeby ci wypłacić 4 punktów, stary nawet nie.
Pokaż. Pokaż punkta.
Jeden punkt z Bizanu.
To jest 10 złotych to jest.
A. Witam rządzi.
Jeszcze mam rachunek do niego, żeby nie było.
Żeby nie było, że ukradł.
Dzisiaj rano po imprezie Trybson nie zjadł całego tego, co zamówił i został mu jeden zinger
Ja wiem, co mogę postawić.
Co?
mu został.
Wizytę u dentysty.
Cnoty nie przyjmujemy.
Czyli zjadł zingera, frytki i 3 kawałki kurczaka.
Zinger, frytki i 3 kawałki kurczaka. To masz 2, 4, 5, 6.
Zinger tak za dwa bym policzył. To Zinger może.
No to liczyłem. Zinger za 2.
No, frytki.
No.
Trzy kawałki kurczaka, nie?
Pyknie ci?
No.
Mistrzu, pyknie ci?
Co?
Coś czy nie?
No, pewnie. Kukurydzkę nie odmówię.
Ostatni.
Nie ma obstawki, patrz.
Dałem ci chuju kurwa kaseta.
A pan ile mi zostawił?
Obstawiłem ci kaseta, no co mnie to boli? Dawaj gryza tylko jedno.
Nie wypominaj mi.
Nie wiem, dawaj gryza. Jednego.
Szybko. Kukurydzy? Żeby tak smaczek zmienić. Stary. Ej, no co kur...
Mogę się wysmarkać? <laughs>
Nagrałeś to? Nagrałeś to? Masz to?
No, no.
A jest sól? Czy nie ma?
A jest, jest.
A chuj sól.
A masz.
Nie.
Nie, to nie.
To czwarty.
Dopiero czwarty. Dasz radę. Adam, nie poddawaj się. Ściśnij poślady. Tutaj jakaś kurwa kukurydza lata. Już zjedzona.
Kontrola.
Kontrola kości.
Piąty.
Piąty.
Wow.
Będzie gitara.
Ale masakra.
Adam, jak się czujesz po czwartym longerze?
Zapytaj po szóstym.
Dobra, będę pytał za 5 minut. Już to wolno idzie strasznie. 1/3 drogi za tobą, Adam. Jeszcze 8.
Adam, cicho, skupienie.
Ile tu mamy? 8, 2, 4, 6, 7.
A tu napierdala.
To wyjdziemy i najebiemy.
No.
Adam im najebie, jest największy.
Adam ich obrzyga wszystkich.
<laughs>
<laughs> Adam, ja mam zaraz wypierdolę.
Adam, nie kusicie ta piękna liptonowa o smaku cytrynki napój?
Łyczek, łyczek może? Łyżka? Jara? A to przejebiesz, nie?
Nie, nie, nie ma.
To przejebiesz.
<laughs> A no. Nie wolno przepijać.
Nie kuście.
Stary, Japońcy jedzą po 30 hot dogów za żabę. Nawet więcej, po 60.
No ale są kurwa, on to wrzuca w siebie, nie?
No on nie gryzie w ogóle, tylko a potem żygają wszyscy, nie?
Połyka.
Dobrze mu idzie piąty hopie dopiero.
Że oni jedzą to 60 kurwa 5 minut, stary, czy 6 chłopie, nie?
To jest na czas, nie?
To jest zwykły Polak.
Zwykły Polak, tak. Adam, ile się przygotowywałeś do tego?
<laughs>
Jak długo trenowałeś?
5 minut.
5 minut. No kurwa, to jesteś...
No tam w Łodzi to dłużej siedziałeś niż 5 minut.
Jebany gościu.
To?
Wyciągnął ze śmietnika kubeczek, otworzył, wypił co było i...
Wyrzucił.
No tutaj mamy żula, ale już ucieka, dobra.
Zawołaj go, powiedz, że tu tam będzie żygał longerami zaraz. <laughs> Poczekał chwilę.
Ale proszę państwa, tam mamy żula.
On też kiedyś się zakładał tak jak Trypson, patrzcie jak skończył. <laughs>
Ale żul idzie.
Uzależnił się od longerów, przejął wszystko na longery i teraz.
Spokojnie, czatuję.
Możesz odpakować następnego.
Jedzie tego kurwa longera, co ci tak wolno idzie? Nie udawaj, że nie możesz. <laughs>
<laughs> Stary, co to jest te 5 longerów? Git?
Będzie? No taki trochę
Będzie.
Adam, bo pan przylazi ci już ten kibicuje i powiedział, że jak zjesz, to jeszcze Texas Stradę dostanie.
słabawy, no ale dobra. Co to kurwa jest?
Co? Nie wiem, jakiś kurwa...
Tam powiedział?
Jakiś żarcie.
Poważnie? <laughs>
Żarcie.
To jest dopiero piąty.
Adam, całe KFC ci... Nie, to już szósty jest. Połowę.
A, szósty, tak.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Już szósty?
No, znaczy to będzie szósty.
O kurwa.
No to mówię, piąty zjadł dopiero, nie?
No, jak tam?
To jest. Co?
Poddajesz się?
Poddajesz się, czy jesz dalej?
A tam jeszcze dwa.
Spoko, jeszcze tylko masz 7. <laughs> Ej, jest z jednego i będziesz na półmetku. Powiesz, czy dasz radę.
No, jest?
Jesz czy nie jesz? O, to jest pytanie. Możesz nam sprzedać te longery po złotówce za sztukę. <laughs>
No jak tam?
Spróbuj jeszcze jednego. Jeszcze jednego ten i nam powiesz, nie?
Jeszcze dwa. Jeszcze dwa.
Proszę Państwa, Adam po piątym.
No.
Ej, nie ma się zatrzymywania, nie?
No, jeszcze nie.
No 20 sekund.
20 sekund, czekajcie.
Nie żujesz, otwórz gębę.
<laughs> Dobra, 10 sekund ma jeszcze na
Oszukujesz, stary.
Ani jak tak otworzy i paw pójdzie na ciebie.
zastanowienie. 10, 9, 8,
Wiem.
O,
podnosi, o, Państwa.
Poszedł szósty.
kopara opada.
Nie zje, już widzę, że...
No to siów ten dziób. Dobra, szósty, proszę Państwa.
Nie zje, stary, no. Jak się przy piątym zmotał, to nie.
Dobra, to jest, nie ma bata.
Nie.
Adam, nie poddawaj się.
Ty ćwiczysz 5 minut, mój stary, całe życie.
<laughs>
Feel the difference.
Zjedz ile możesz. To w końcu twoje pieniądze. <laughs>
Znaczy na razie moje.
Na razie jeszcze na niższa pieniądze.
Na razie mnie obiada.
Patrz jak cię obżera, nie? Jaki skąpy, nie?
Częstujcie się. Czyli poddajesz się?
Nie, no dobra. Państwa, tutaj zostało jeszcze, proszę Państwa, 6 całych pięknych longerków.
Czekajcie na siódmego i testujemy się.
Adam wcina szóstego. Za chwilę będzie...
Ty, Szarik, postawiłeś tą kasę u mnie?
No zeta, nie?
No to gdzie jest ten Z?
Kurwa, przecież jak przegram, to ci dam, co?
No to tak, co? Ja nie widzę tutaj.
Nie, stawia się od razu buchmaker. Tu proszę złotóweczkę.
Dawaj złotówkę.
Szalik, wyciągaj te dolary.
<clears throat> Nie trzymam zuta. Podaję ci.
<laughs>
Dawaj 50 groszy.
A, w portfelu mam.
<laughs>
Nie chcę się wyciągać.
Jest mój.
Jeszcze zarobi.
<laughs> Jeszcze zarobię.
Ty postawiłeś na 10?
50 groszy na chyba przejebałem.
<laughs> Słyszałeś 50 groszy.
<laughs> Adam, moje 50 groszy, kurwa. Nie zawiedź mnie, wierzę w ciebie. Stary, wyrzucasz pieniędzy. 50 groszy, kurwa, człowieku.
Jak tam? Jest git czy nie?
Jest git? Nie ma gita? Nie ma gita.
Idę po torbę.
Ty to kończysz? Dobrze.
Kończysz? Jesteś tego pewien? Jesteś pewien? O kurwa, nie.
Adam, jeszcze jednego. To ostatni już.
Zrób Danielsowi na złość.
Jak jesteś siódmego, Szarik wygra 2 złote, 4 złote. Pamiętaj, 4 złote.
Adam, jak zjesz siódmego, to dam ci to 4 złote, co wygram.
<laughs> Jest zarobisz, stary, zarobisz 4 złote.
Dość.
O, proszę państwa.
Wygrałem.
Niestety Adam się poddał.
43 zł wyskakuj.
Proszę państwa, przegrany.
Tyle zapłaciłem?
Przejebałem seta.
Przegrany. 42.
Czy macie tu gdzieś paragon?
42 z hakiem.
Nie, 42 równe. 41,98 dokładnie.
No to 40.
No 41,98, 8 złotych wygrał, nie?
No to 42, nie?
Ja bym to zmniejszył.
Mogę longera?
Mogę longera?
Po 2 złote mogę.
Dobra, po 2 złote, to biorę jednego.
Dobra. To biorę longera.
Albo sobie wezmę dwa tutaj. 2 złote.
Dobra, to proszę państwa, kończymy nasz kurwa pojedynek.
Chwila prawdy, Adam nie wygrał.
Żegnamy Adama.
38.